Siema, siema, z tej strony D W L C T V, ja nazywam się Kilian, a siedzi tutaj dzisiaj ze mną.
Jander?
No i mamy kolejny piękny poranek na Śląsku, bardzo słoneczny i tak dalej, ale już starałem się nie zmieniać wstępu.
W studiu D W L C T V.
<laughs> Dokładnie. Studio Alfa, czy tam Beta, nie, Alfa jest tu, Beta jest u mnie w domu, bo tam było <laughs> nagrywane tylko raz jak na razie. E, dobra, ale mamy tutaj trzecią grę topki, którą nagraliśmy. To jest po lewej mamy Witka ponownie, a po prawej mamy Jacka, ale z I G.
Jacka.
Nie, no ja wzdychałem na te I D, wiesz, nie, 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 że zapomniałem jak.
Myślałem, że z-, myślałem, że wzdychałeś do Jacka.
Nie, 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 jeszcze nie. <laughs> No homo.
E,
Eee,
to co, Jacek wyeliminował w tym momencie Adamka, tak?
Adamka.
E, najpierw spadł do dolnego bracketa z Witkiem, gdy grał w drugą stronę, tak?
Właśnie z Witkiem. Mhm.
Tą grę widzieliśmy już. E, I wyeliminował Adamka i teraz walczą o dojście do finału i możliwość grania z Matuszczakiem.
Dokładnie. Dokładnie tak by to wyglądało. No i niestety mamy I G. Uhu.
No, wiesz, to już tego I G się nie spotyka zbyt często, więc...
Znaczy... Znaczy tak, no na streamie jak na razie mieliśmy raz, więc w sumie lepsze to od Wizard kontra Palana. Może nauczymy się czegoś, jak, jak nie zginąć grając na I G. E, nie wiem, czy kojarzysz, to było jeszcze z muzeum pięćdziesięcioczterokartowe I G, czy już te czterysta dziewięć T V?
Nie, na pewno pięćdziesiąt cztery kartowe.
O, dobra.
czterysta dziewięć kartowe u nas w ogóle nikt nie, nie widziałem, żeby ktoś tylko nim próbował.
Znaczy na turniejach, bo tak to widziałem.
Tak, tak. No tak, no ja coś tam kombinowałem, nie?
No, fajne było. Dużo, dużo lepsze od takiego standardowego.
Znaczy to jest podobne też do takiego Mushin no Shin, Biotech, tylko że w tym momencie tutaj masz opcję typu, jeśli sprawdzasz wszystkie serwery, mówimy o tym czterysta dziewięć kartowym.
Mhm, mhm.
Jeśli sprawdzasz wszystkie serwery, to prawdopodobnie i tak się nie będzie stać na usuwanie tych wszystkich rzeczy.
Dokładnie.
Więc tak, więc no jest, jest to, jest to problematyczne, tak? Granie przeciwko temu. A to już jak chcecie sobie zobaczyć, to jest fajna gra na streamie Dana Dargino ze z Joshem, którą pewnie już co drugi gracz w Polsce widział, więc
Dokładnie, ale i tak zapraszamy do, do, do obejrzenia.
tak, bardzo fajna gra.
No. E, obaj gracze, znaczy już zaczynają już powoli grę. Jacek ze swoimi stosikami znanymi. Witek ze swoim uporządkowanym rigiem. Nie, Witek dostaje dzisiaj odznakę uporządkowanego riga.
Tak, musisz tutaj dać w, w tym, w którymś kącie ekranu jakiś taki medal z, ziemnia, medal z ziemniaka, tak brawo, uporządkowany rig, gwiazdka, achievement unlocked.
Tak, tak, trzeba będzie. Dokładnie.
Nagrodę wyślemy pocztą.
Nie, no bez przesady, nic nie wysyłałem pocztą, <laughs> nie wrobisz mnie w to. <laughs>
No dobra.
U, co to jest? Nie, dobra. A, to było Diversified Portfolio.
Patrz, zrobimy ten stronkę na, na Patreonie i wtedy będziemy mogli fundować nagrody graczom.
O, dokładnie, za nagrody będą właśnie cebuliony, będziemy wysyłać.
To co Witek? R and D, H Q.
No, próbuję zrobić to, co trzeba, czyli wy...
Yy... O, o, <laughs> ale Jacek widzę twardo trzyma te karty.
wygrać. <laughs>
Nie. Infrastructure. No ale musi sprawdzać, usuwać Mumbad City Halla. O, i to jest to.
No, dokładnie, to cholerstwo.
I tu pewnie będzie drugi Mumbad City Hall, więc, więc nieważne co zrobił, to i tak nic się nie stało. O. Heritage, więc sobie podociąga.
O, same old w śmietniku. Mam nadzieję, że ma więcej niż jednego, bo, bo lepiej jak wyląduje w śmietniku.
Nie, nie sądzę, żeby miał.
Też, też tak nie sądzę, bo Pitchforki zwykle grały na jednym. Właśnie jako.
Tak, i zwykle właśnie to jest to, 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 to co chcesz mieć zainstalowane.
Mhm.
No ale może Witek po prostu uważa, że...
No, że musi wygrać przed Lewim.
Tak.
Potem się potworek rozłoży i, i raczej Hayley nie słynie ze swoich umiejętności do trashowania. Tym bardziej, że to jeszcze nie była chyba wersja, która no, jeździła wszędzie z dwoma Parisiami.
No nie. No, Paryż albo Scrubbery.
Mm, Paryże były bardziej popularne, bo w innych matchupach możesz je po prostu ten, sprzedać Ezopowi.
Mhm. Aha, no tak, w sumie. Fajna opcja. No Jacek już rozłożył sobie fajnie ekonomię.
A, to jest wersja z turtlebackami.
Tak, tak. A jest wersja bez?
Były wersje bez. Przynajmniej tak mi się wydaje. Aczkolwiek, no nie wiem. Nie pamiętam, nie jestem ekspertem od I G. O, muzeum. Uuu, karta, która zebrała, zebrała tyle hejtu, że aż trafiła, znaczy została, stała się unique nagle.
Mhm.
W sumie zasłużenie, no bo niweluje jednak pewny taki timer, który jest na, na korporacji.
Tak, w którym po prostu gra może trwać nieskończoność.
Dokładnie, taką podstawową mechanikę gry. No.
Teraz muzeum, wydaje mi się, że już bardziej służy do tego, do czego powinno było służyć, czyli do wracania ci usuniętych kart z gry, tak?
Tak.
Nie zwiększa timera, najwyżej go zatrzymuje, ale właśnie pozwala ci te wszystkie pady, jakie na przykład stracisz, sobie wrócić, tak?
Dokładnie.
To, to bardzo fajna sprawa.
Albo jakieś istotne operacje, bądź no generalnie, nie wiem, jakieś zabawki, na których ci zależy.
Mhm. Tak. Czy wydaje mi się, że fajnie, żeby ta karta istniała, natomiast nie w, nie w takiej opcji, że wrzucasz trzy karty z powrotem i po prostu gra się nigdy nie kończy, tak?
Tak, tak. No, dokładnie.
Dzięki temu nie musisz skorować agend, ponieważ e, ta opcja wygrania dla runnera, czyli zmilowanie korpo, praktycznie przestaje istnieć. Witek nie ma złego podejścia do, te, do, do tego, po prostu instaluje trochę sobie kasy.
Casting. No tak, trochę rozwija swojego boarda, ale co turę sprawdza. Musi wykraść tę agendę jak najszybciej.
Mhm. No i pousuwać te karty, które najbardziej pozwolą się Jackowi roz-, szybciej, szybko rozstawić, tak?
Dokładnie.
Czyli City Hall, e, Co tam?
City Hall.
Nie, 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 jeszcze ten Mumba Temple, który da Jackowi dużo kasy.
I City Hall. Tak, tak. Znaczy wiesz co, jeżeli masz turtlebacki i tyle z nich korzysta i raczej Witek nie jest w pozycji, żeby je straszować, to już Mumba Temple nie są aż tak istotne.
No zobaczymy. Jednak
Tak, tak bym, tak bym obstawiał. Znaczy jasne, fajnie.
Jednak Mumba Temple to sześć kredytów na turę, a nie jeden czy tam dwa za instalację, tak? A broni H Q. Zobaczymy, co tam. Jeszcze mu jakieś agendy doszły. Nie byłoby złą opcją na przykład skoczyć na to, jeśli nie będziemy, jeśli teraz nie ma Mumba Temple, to fajnie go zmusić do rezu.
No dokładnie.
No, usunięcie Jacksona byłoby spoko, ale widzę, że nie zdecydował się na to.
Ale brakło kredyciku.
No.
No nawet jakby trafił w Komainu, to zwyczajnie może checkoutować przed, przed accessem, więc nic straconego.
Mhm.
Chyba że ma Lewiego w ręce, to wtedy trochę smutek. Ale to niestety sam by się w takie coś wkopał. Czy będzie pierwszy install programu? Nie. Będzie draw.
No, interfejs będzie fajny. Będzie ak- akurat taki, może zainstalować teraz, zacząć sprawdzać mocno R and D.
Tak, tak, tak.
No niestety Jackson. Bardzo przyspieszy grę Jackowi.
Mhm.
Jeśli będzie Jacksonował tak mocno, no to wykopie sobie wszystko, co potrzebuje, zwłaszcza Mumba City Hall.
No.
W zasadzie w momencie, gdy pojawi się Mumba City Hall i Jacek wyciągnie z niego trzy rzeczy, to myślę, że już będzie powoli zamknięta gra.
Tak Jackson jak i... Tak. Znaczy z jednej strony Jackson, ale teraz pojawiły się właśnie te buildy z Sensi Actors Union, które, które też jest chore w, po-, w połączeniu z tym kombosem.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm, tak, tam jest, tam są dwa Sensi i w zasadzie chcesz nie korzystać co turę.
Tak.
W ogóle Sensi jest już tak popularne, że może trafić na M W L za jakiś czas.
No nie zdziwiło mnie to. Jest, jest...
Biorąc pod uwagę, że po prostu N B N-y są w stanie grać spokojnie trzema i korzystać z nich co turę łatwo. Yy, I Nekorpy jeszcze wyciągają to Sensi do siebie. Ale też tak samo jest z Commercial Bankers Guild, tak?
E, nie jest tak samo, bo właściwie tylko N B N je pożyczają, może jakieś inne e, asset spamy, które, które są tej kasy, ale nie wiem, widziałem Gagarina z tym, z tym assetem.
Mhm, mhm. Mhm. Ja widziałem N B N z tym asset.
O, N B N widziałem, tak, ale właśnie, z, że tak powiem, w, w, wewnątrz e, frakcji, do której ta karta przynależy, to widziałem tylko Gagarina jakiegoś aseta spamującego, który też nie jest jakiś mega, mega fantastyczny.
No właśnie. Mhm. No nie, Wayland ma problem w, z tym, żeby mieć fajny pomysł na wygranie gry, moim zdaniem.
No, niestety. Ciągle. A jeszcze po ru-, Rumor Millu, który po, ten, s-, e, sprawi, że wszystkie pożyczane asze, kaprysy i tak dalej przestają działać, to tym smutniej będzie.
Mhm. Muzeum też przestanie działać.
Muzeum też przestanie działać.
Bez unique.
Mumba City Hall chyba też. Też jest chyba...
Mm.
Nie, nie jest. Albo jest? A nie pamiętam. Co masz gdzieś pod ręką?
No tak, no oczywiście, że mam przecież.
Wyciągamy klaser wie-, wiedzy tajemnej.
Zobaczmy. Wydaje mi się, że nie jest unique, ale głowy ci nie dam.
O, Waylandowe karty takie piękne.
Mumba City Hall. No nie, nie jest unique.
Nie, nie jest unique. Okej.
Czyli będzie działać. Zresztą co ciekawe, bo ludzie... Może się zbliżę do mikrofonu znowu. Eee, no ludzie bardzo konsultowali ten Mumba City Hall i w zasadzie Mumba City Hall praktycznie nie dostał nerfa. Żadnego. Nie dostałem W L-a, nie dostał Unique, nie dostał Limit One per deck, yy, nie dostał...
Tak. Znaczy dostał wyjaśnienie zasad, które spowodowało, że jest dalej dobry, ale nie aż tak bardzo, jak był wcześniej.
Znaczy Herita- yy, z Heritage'em.
Tak, znaczy no z Heritage'em. Niestety oberwał przez to też Hostage z Peddlerem, o którym dowiedziałem się, zagrałem to raz.
No, ale było rzadko. Rzadko korzystane. Mm.
Zagrałem tak raz w jakimś właśnie gajście, stwierdziłem, o wow, tak nie będę z tego nigdy korzystał. Tak Hostage się wrzuca tylko po tech tradery, więc...
Tak?
Mhm.
No to super. No ale tych tradery masz trzy, więc...
Może jakiś krytyk. Właśnie po to, że musisz mieć ten jeden, dwa, żeby, żeby Geist zaczął działać.
O. O, i mówiłem ci, że to się stanie.
No.
Czyli City Hall i dwa Mumba Temple w tym momencie, biorąc pod uwagę, że Witek raczej nie będzie usuwał tych rzeczy, raczej nie ma Parisi, to jest trudniej sytuacji.
Mhm.
Natomiast Witek ma Netshilla, więc e, jak się zaczną pojawiać
Tak, no lock będzie trochę...
e, bioetyki, czyli trzecia z kart rodzaju, jak one się nazywają, Political,
Mhm.
to już mówiliśmy tutaj o dwóch, o Sensi i Bankers Guild, no to będzie w stanie przetrwać dużo dłużej. Jaka jest czwarta?
E, Clone Suffrage Movement.
Aha.
Jest. Właśnie się zastanawiałem. Też jest fajna.
Okej, i też już widziałem, i też już widziałem. Także fajnie, w sumie fajnie, że każdy korp dostał yy, mocno działa, mocno działającą rodzaj kart, tak?
Tak, też... Tak. Tak, tylko szkoda, że większość z nich dobrze <laughs> działa w tym, w N B N-ie.
Yy, ale to jest też kwestia tego, że gracze skupiają się bardziej na deckbuildingu N B N-owym, ponieważ wydaje mi się, że póki co jest on po prostu łatwiejszy.
<laughs> Tak. Tak, tak, tak. No bo reszta kart jest mocniejsza. Mhm.
Jeśli, jeśli wrzucisz sensy, jakieś sansany, dodatkowo masz po prostu e, tak, kontroluj mój masaż, e, którym po prostu masz na I D napisane praktycznie jakie karty powinieneś wsadzać do, tej, do tego deka, tak?
No gra sama gra za ciebie.
E, jeśli myślisz sobie, o, to wrzucę jakieś mocarne asety, które trzeba usunąć, ponieważ otaguję przeciwnika, więc to po prostu jakby automatycznie, bo dużo łatwiej jest w tym momencie o deck building, tak?
Tak, tak.
Jeśli masz na I D po prostu napisane, co powinieneś wsadzić.
No jak w tym, w Gabe'ie też masz napisane, co masz zrobić, nie? Więc...
Tak, tak, tak. No to też jest fajne, to jest fajne korsetowe I D, ponieważ mówi ci, co masz robić i w jaki sposób wygrywasz grę.
Tak, tak.
Natomiast teraz jak wyjdzie Temujin, jeśli postawisz Temujina na H Q, to masz takiego e, mocniejszego Gabe'a wbudowanego.
A w Gabe'ie to w ogóle, nie?
<laughs> Albo w rebirthowaniu w, w Gabe'ie.
<laughs> O, z Dirty Launder jeszcze.
W zasadzie tak, w zas...
Nawet nie chcę liczyć, po ile milionów kredytów to będzie.
tak, widzę, że ekscytujemy się kartami, których na stole nie ma.
No tak, no są ciekawsze od jakichś I G. No i też wiesz, dają jakieś kontry na, na deki, które jakby nie patrzeć w pewnym momencie były uznawane za mm, zepsute zdecydowanie, a do tego, znaczy na całe szczęście nie była aż tak często grane.
No tak. Zepsute.
Nie wiem, czy po prostu ludzie mają trochę e, jakiejś takiej, jak to się nazywa, takiego,
Rozumu i godności człowieka.
tak, godności, jakieś sumienie. Nie żeby Jacek <laughs> go nie miał, ale gra I G. <laughs>
Nie, Jacek, Jacek się skupia na tym, żeby grać najmocniejszymi dekami i, i tyle, tak.
Tak, tak. To też jest dobre podejście, tylko...
Jacek, Jacek nie ma skrupułów, Jacek przyjeżdża wygrywać. To też jest w, pozytywne podejście.
Mhm.
Oczywiście co innego na ten temat mogą powiedzieć Witek, Adamek i każdy gracz, który został pokonany przez to I G.
No ale niestety, no, albo się dostosujesz, albo...
Albo giniesz.
Albo zginiesz od trzech, trzech bioethicsów w końcu.
No jakby nie było, jeśli nie jesteś wizardem, to masz bardzo duży problem, żeby te rzeczy usuwać.
Tak.
A Jacek już...
A, tam też są jeszcze asety. Mm.
Tak, już, już Jacek sobie zbudował całą wieżę, ale jeszcze się mieści w kamerze.
Jacek, zróbcie ci rządek po prostu. Tak, tak, jeszcze.
Wydaje mi się, że nawet pilnowałem tego, bo nie widzę, żebym siedział tam obok.
Pewnie zaglądałeś przez kamerkę i ich podglądałeś, ale to znaczy, że nie będę mógł oddalić tego, znaczy przybliżyć widoku.
Nie. Będziesz mógł tylko ich pociąć na boki, ale to nic nie zmieni.
No cóż. No właśnie. Wręcz nie będzie, nie będzie wtedy szło tego tak ładnie zmaksymalizować i w ogóle. No, to już tam. Pieśń przyszłości. I chyba dzisiejszego popołudnia. Możliwe, że coś będę składał.
No cóż, Witek coś będzie próbował. Zobaczymy, co jest na R and D.
A nie, na razie wchodzi w łapkę. Za dużo monet.
Tak? Za co? Ale po co? Nie lepiej, nie lepiej poczekać?
No, ma Intiego, nie? O, Elżbieta mieli jeszcze do tego.
Tak, no fajna kontra na Wildside.
Mhm.
Tutaj lokacji są, jest jedna Artist Colony.
No raczej nie jest warta. O.
Nie, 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 nie jest warta Bad Pawła.
<laughs>
Zwłaszcza jeśli nie ma fansite'ów. Zresztą...
Ale wiesz, nawet będzie miał fansite, ale... Ale kiedy one mu wejdą <laughs> z Koralia?
<laughs> To, to, tak, instalacja tego fansite'u to jest takie... Znaczy ja rozumiem, że chodzi o Ezopa.
Mhm.
No natomiast...
Dobra, mamy już pierwszego Bioetixa zrealizowanego. I wyszukanie, no zaczyna się lock najzwyczajniej w świecie, bo chyba teraz jest właśnie drugi.
Tak, jest drugi Bioethics. No, Witek jeszcze nie wyciągnął net, net shielda, więc nie wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że już powinien zacząć z niego korzystać.
No, powinien jak najszybciej z niego zacząć korzystać.
To jest jedyna karta, którą potrzebuję, no poza jakimś łamaniem lodów.
Nawet się tutaj naprawdę by się przydał w kwestii tego, żeby przedłużać grę. Jeśli jest ograniczenie czasowe, to w tym momencie pozwoli ci naprawdę długo przetrwać.
Tak, tak. Znaczy ja jeszcze myślałem właśnie nad wrzuceniem tego całego. Mm, Bożeż ty mój. A, tego z krewką ulepszoną. Synthetic Blood.
Tak, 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 też. Też o tym myślałem. Szkoda, że ta karta jest taka...
Jest za droga.
Za droga właśnie.
Jest zdecydowanie za droga.
Przesadzili z ceną. To jest problem. Są, jest dużo fajnych kart, które po prostu nie wrzucić ich do deku, bo ktoś uznał, że koszt będzie trzy, a nie jeden czy dwa, tak?
No. No dwójka to już też by było dużo, szczerze mówiąc. Znaczy jasne, to jest darmowy draw, ale to jest darmowy draw tylko na niektóre I D.
Hmm. No dokładnie, to jest bardzo, bardzo specyficzna droga.
Więc jeżeli to jest Silver Bullet, to już lepiej jakby był właśnie tańszy.
W sensownej cenie.
Tak. Samo to, że go slotujesz, już jest dużym kosztem.
Mhm.
No ale cóż, twórcy żyją w jakiejś już tam mecie bez Jacksonów i nie wiadomo czego jeszcze, więc... No i Parasite umrze. Znaczy nie Parasite, tylko Ice tylko.
Chyba że jest Sandburg.
O, ani mi nie mów, rany.
Ale jeśli jest Sandburg, to wtedy Jatek przegrywa grę, bo to jest nielegalna karta.
Tak. Ale jeżeli by wydał kredyty na zrezowanie czegoś i stracił...
No, idą dwa. Witek dalej twardo nie wyciąga shielda.
Może zapomniał, że go ma.
Eee, ale to...
<laughs>
Eee, to typu grasz na Wayland, to zapomina, że masz pancerz? Takie dosyć...
Zdarzało się takie coś.
Takie dosyć ryzykowne.
Nie, ale po co skras...
Nie.
Nie.
Znaczy no, nie wiem, czy jesteś na ręce, ale to nie jest istotne na tym etapie.
Znaczy tam na bank. Z Jacksonem na ręce na bank nie ma czegoś na ręce.
Mhm. To już w archiwach siedzi.
No.
Witek ma już ograniczony dociąg.
Tak?
Tak.
Gdzie jest? A, jest Genetics, dobra, dobra, jasne.
Jest pawilon już jakiś czas temu pojawił.
I dwa hostile, więc... Nie no, jak ja grałem właśnie na takiego lokującego, yy, lokujące I G właśnie na Zarota, to mi się picło i wygrałem.
Mhm.
Ale tylko picem. W sensie cierałem R N D...
We Wrocku? We Wrocku, tak?
E, tak, we Wrocku to było. Cierałem R N D i tyle, nie no.
Mhm. No ja...
Niestety. Jak...
To, to ja podszedłem do tego inaczej, bo łapałem agendy ile mogłem, a potem próbowałem tylko przetrwać.
Mhm.
No i przetrwałem, bo, bo Zarot popełniał pewne błędy, które nie, nie... Po prostu nie korzystał z heritaża co tura.
Mhm.
Jeśli tego nie robił, to opóźniał sobie mocno ustawienia loka.
No tak.
Ale to już jest turniej z przyszłości, który chyba będzie nawet, nie wiem, tam jeden pak więcej był legalny może. Jakoś tak.
Yy, wydaje mi się, że...
Albo nawet to samo.
Czekaj. To jest miesiąc później. Z Wrocław.
A jak miesiąc później, to już myślę, że, że ten następny Liberated Mind było dostępne.
A co tam wyszło?
Właśnie nie pamiętam.
Turning Wheel. Na przykład, tak? No to wydaje mi się, że zobaczymy to. Powinno, powinno być.
Nie wiem, te paki z Mumba Cycle mi się...
I Exchange of Information też na wtedy wyszedł, nie?
A.
Ale nie pamiętam tej karty we Wrocku w ogóle.
Nie, też nie. Bo może, nie, może jej jeszcze nie było po prostu.
No nie grałem z synkiem we Wrocku, pamiętam.
Nie wiem, właśnie mam, mam taki problem z Mumba Cycle, że właśnie całość była, w, może przez to, że wychodziła tak szybko, albo nie wiem, przez, albo, albo po prostu mi się cykl nie, nie do końca podobał, że wszystkie te dodatki zlały się w jedną całość.
No trochę tak było, że trochę brakowało jakiejś charakterystyki odróżniającej różne paki.
Wiem, że szybko wyszło muzeum i Mumba Temple i zdominowało grę.
Mhm.
<laughs> No,
A, nawet, a tak, ale nawet na przykład pewnie nie skojarzysz, w którym paku wyszły. No właśnie, ja też nie kojarzę, ja też nie kojarzę.
nie ma żadnych szans. Nie ma żadnych szans.
Wiem tylko, że właśnie w, w piątym dodatku, czyli tam Liberated Mind wyszedł Turning Wheel, wyszedł Exchange of Information i tyle. Nawet nie wiem, co w ostatnim paku wyszło, bo już czekałem na pierwszy pak.
No, to był kiepski dodatek. W sumie trzeba będzie popełnić jakiś tekst albo jakiś filmik o tym, co Mumba Cycle zrobił Netrunnerowi.
Nic. <laughs> Nic dobrego.
Znaczy nic dobrego właśnie.
Ale spokojnie, teraz, teraz jesteśmy pod opieką Damona.
Sam... No Flashpoint zapowiada się ciekawie.
Tak, w każdym praktycznie dodatku wyjdzie jakaś mocarna, wychodzi jakaś mocarna karta, więc możesz kojarzyć na przykład, że pierwszy dodatek to masz Sandburga, tak?
Dokładnie.
I pewnie jeszcze jakieś karty, o których już też nie, w tym momencie nie pamiętam. A w drugim dodatku masz Temujina, tak? Więc Waylanda, tak?
Temujina, Omar kiedy wychodzi w trzecim.
W pierwszym masz jeszcze Nula.
No, jest, jest tego sporo.
E, tak, właśnie, jest dużo fajnych, mocnych kart, więc możesz łat-, łatwiej będzie skojarzyć, co tam się dzieje. No ja Witek już,
No, Witek poddał.
już poddał, bo pojawi się trzeci Bioethics i jest koniec. No, nie byłby w stanie wchodzić na R and D, to nie ma sensu.
No, zdecydowanie.
Gdyby jeszcze udało mu się u-, u-, ugrać jakieś agendę, tak.
Jak miał cztery punkty, to jeszcze tak.
Mhm. To mógł, to mógłby próbować, ale ponieważ te pojedyncze akcesy na początku gry nic mu nie dały, nie wyciągnął Proko, nie wyciągnął szybko interfejsu, no to ustawiło jednak to grę Jackowi.
To, to jeszcze mógł walczyć. No, zdecydowanie. Shaperzy byli chyba na dość straconej pozycji w walce z I G większość.
Tak, jeśli nie miałeś Parisi, to praktycznie i nie udawało ci się naprawdę dobrego R and D locka założyć, tak, jakieś, nie wiem, dwa, trzy R and D interfejsy, no to jasne, fajnie to wejdzie, tak?
Mhm.
I jesteś w stanie płacić tą kupę kasy, ale w tym momencie to już jest po grze. No, No Witek się poddał, no mógł e, moim zdaniem ewentualnie próbować po prostu przedłużać grę, żeby jakoś to przetrwać, tak? Jakieś ne- wrzucać net shieldy. E,
Znaczy NetShield dużo szybciej, bo może nawet kupił mu trochę więcej czasu na rozstawienie jakiejś ekonomii.
no właśnie. No właśnie.
Ale wiesz, widzieliśmy hmm.
Więc...
brak Ezopa, brak Proko, które wylądowało z jakiegoś tam trasza w śmietniku. No a generalnie nie, nie poszło to w ogóle po myśli Witka.
A właśnie. Tak, no, no, no wydaje mi się, że dużo zdecydowało o tym karty, które tam weszły.
Mhm. No dobra, ale dziękujemy i przechodzimy do kolejnej gry z topki.
To już będzie finałem.
Tak?
Tak, pierwsza finał, pierwszy, pierwsza lub ostatnia część finału.
Ło! Dobrze, no to zapraszamy.